Oczywiście wiesz, jak to jest jedzenie, nie? No my daliśmy do talerzyka po jednej łyżeczce tej papki. Wszystko Brudne.
rozniesione.
Jedna osoba ma ręcznik, na ręczniku ma, czy kocyk, ma ręcznik i trzyma szczeniaka. I jej zadaniem jest tak trzymać, żeby trzymać łapy i w miarę stabilnie głowę. Druga osoba przykłada tą miseczkę i jest manewrować tak, żeby jadły z miseczki. I też cała papa.
Patrz, jak ten.
Cała papa mokra, wszystko brudne, no, do nosa oczywiście tak ta karma, nie, bo one cały, cały dziób.
A kiedy jadły ostatnio?
Wczoraj jadły.
Nie, nie, nie.
Aha, ja wiem, z godzinę, dwie temu.
Aha.
No tak akurat, nie? Ale one też szybko głodnieją, nie?
No tak.
Wiesz, Eksa tutaj nie siedzi Bóg wie jak długo, wiesz, chwilę posiedzi, uzna, że koniec i daje dyla, nie?
Super, Eksa. Dzieci liż. Dzieciom liż pupy.
Eksa, połóż się na boku. O tak.